Króluj nam Chryste, dodatek dla dzieci, Tarnów dnia 20 maja 1934 roku, rok drugi, numer 20. Duchu Święty, przyjdź prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Napisała sługa Boża Stefania Łącka. Tak się modlimy przed kazaniem. Padają wszyscy wierni, zebrani w kościele, na kolana i śpiewają z serca tę prośbę. Powtarzają z mocą przyrzeczenie i wyrażają wiarę i pewność słowami. A jej nauki światłem oświeceni, w dobrym będziem utwierdzeni. I przed nauką w szkole modlimy się codziennie. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam chęci i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przy wieczornym nabożeństwie majowym śpiewamy w litanii Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Jakże jednak rzadko modlimy się do Ducha Świętego. Zdaje się on być dla nas daleką osobą boską, wielką mądrością, przed którą drżeć trzeba. Jednak Duch Święty, trzecia osoba boska, mieszka zawsze w naszym sercu. Pracuje wspólnie z nami nad rozwojem duszy naszej, wzbogaca ją w miłość Bożą, wszak sam jest miłością, uczy nas modlitwy i ofiary, wzywa do pracy, do czynu i rozwesela nas, kiedy jesteśmy smutni, bo jest pocieszycielem, jak go nazwał sam Pan Jezus. I choć jesteśmy tacy ospali i gnuśni, jednak Duch Święty kocha nas zawsze, niezmiernie i rzeźbi dusze nasze wytrwale. Za miłość odwdzięczajmy Mu się miłością gorącą i modlitwą ufną, dziecięcą. Módlmy się uważnie, pobożnie przed nauką, zjednoczmy się teraz w zielone świątki, w uroczystość zesłania Ducha Świętego, w gorącym błaganiu o Jego 7 darów. O dar mądrości do lepszego poznania Boga, dar rozumu dla głębszego zrozumienia wiary świętej, dar umiejętności kierowania się w życiu zasadami tej wiary, dar rady w wątpliwościach, dar męstwa w trudnych chwilach, dar pobożności, której tak bardzo nam trzeba, dar bojaźni Bożej, która napełni nas wstrętem do grzechu i pamięcią na obecność Bożą. Przybądź, Duchu Święty, daj Twoim wierzącym siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Stefania Łącka.